No, kręci się. Parę godzin się kręciło, chyba warto było.
Pięknie. Za chwilę się okaże.
Jak my Zakopane byli na wycieczce, to też
Jeszcze pasowałoby jeszcze teraz podlać, ale już
to miał być wieczór, baran na ognisku. No tak tutaj teraz. Kurwa, te kobiety z biura, gdzie nie będą jadły, bo to szkoły, to ja tego tak pierdalały, że no się usłysz o tym.
ma mm, zapach ładny. Miękkie już chyba jest.
Tak, zaczynamy. Impreza na ośrodku wypoczynkowym dwa tysiące dwudziesty. Kurort Anna. Baranek idzie pięknie, Andrzejek obraca. Może za szybko albo za wolno? Nie, dobrze, w sam raz koloru nabrało ładnego koloru, tak.
Może być.
No i za chwilę,
Papryka jeszcze kolor dodała.
za chwilę będzie gotowy.
A ciepło tu.
Ciepło od tego, przecież to się to jeszcze gorące jest.
Tak, tak. Amorek będzie papu.
No dwa, dwa dni w solance, w solance, no specjalne zaprawie było, nie?
Tak, tak, dwa dni trzeba było trzymać i wtedy
No, żeby to miało zapach i smak.
cacy. Tak.
Teraz parę godzin kręcenia i teraz ucztowanie do, do rana.
Teraz do rana. Kręgosłup będzie najlepszy nad ranem, bo będą kości, a teraz wszyscy mięsko będą jedli.
<laughs> Starczy. Starczy.
Dziękuję.